Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie w kolejnym 42. odcinku z przechodzenia gry Control. Prawdopodobnie, raczej nie znaczy Control, ale dodatku do gry Control o nazwie Fundament. W poprzednim odcinku ogarnąłem dodatkowe, specjalne, dodatkową misję, która obejmowała kwestię znalezienia tam 5 identyfikatorów i gdy się je ułożyło w odpowiednich miejscach, w odpowiedni sposób, odblokowywałem wejście do sekretnego laboratorium doktora Asha. I jak się okazuje, najprawdopodobniej on, podobnie jak my, no raczej podobnie jak u nas było, że rozmawialiśmy z byłym, znaczy poza tą typową rozmową, no to on jeszcze jakby do nas mówił w międzyczasie, kiedy ogarnialiśmy te zamki, no to bardzo prawdopodobne, że w jakimś stopniu, w jakiś sposób był w stanie rozmawiać z doktorem Ashem. Albo była po prostu między nimi jakaś komunikacja, tak jak my mamy z zarządem, ale on też próbuje do nas mówić. Tak wcześniej było tam wedle notatek, że był dyrektor, no i on jest jakby z zarządem, a były jest jakby no, coś innego, no nie wiem, no wiadomo, są na YouTubie różne filmy, więc jak ktoś chce wyjaśnienie od osoby, która się na tym zna, która tego szukała, przejrzała wszystkie notatki i tak dalej, i tak dalej, to polecam, jeśli kogoś interesuje, bo gra jest naprawdę pod tym względem ciekawa. Jest dużo rzeczy do odkrywania. Teraz kontynuuję już główną, powiedzmy, kwestię. To było najłatwiejsze. Wiem, co jeszcze. Nie, nie chcę. Nie. O, zdążyłem. Sorry, przypomniała mi się jedna rzecz. Mógłbym się udać do wejścia tranzytowe, bo z tego, co mi się wydaje, tam były dodatkowe rzeczy, które mogę odblokować teraz, mając tę umiejętność. O tak. Bo ogarnąłem tam kamerę, ogarnąłem różne rzeczy. Mi się wydaje, że jeszcze gdzieś było... Na pewno gdzieś jeszcze były zablokowane rzeczy, ale już ich nie pamiętam, więc wróćmy na skrzyżowanie.
Z jednej strony gra mi się naprawdę świetnie, ale z drugiej strony chciałbym już to skończyć. Na konsoli. <laughs> Na kompie mogę sobie jeszcze grać i to jest troszkę inaczej, ale... Okej. Lecimy wreszcie. O, niszczenie, tworzenie, zdobyto trofeum, tak? Użyj łącznie 100 razy.
Who should I be listening to? We're entity A or B? Or neither. Let's just stay the course for now.
O.
The Bureau's in danger. I know I need to repair the nail. The astral plane won't break reality on my watch.
Dokładnie.
I'm in the astral plane? Oh, this bleed is just getting worse and worse.
No nie zdążyłem tego zabrać. Zderzenie astralne.
That's the cave sand. Looks like the astral bleed goes both ways.
No. Nie, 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 nie. Szanowni Państwo z Towarzystwa Naukowego, w mojej salamandrze jest człowiek, ma ludzkie oczy. Dlaczego nikt inny tego nie widzi? Myślę, że to jak z wilkołakami, że albo, ale może to być każde zwierzę. Są psołaki, kotołaki, motylołaki i tak dalej. Gościu chyba nie widział Japonii i różnego rodzaju fury, łączeń, anime, nieważne. <laughs> W środku są ludźmi, którzy nie mogą się wydostać. Utknęli w ciele zwierzęcia. Nie chodzi mi, że są to wszystkie zwierzęta, ale każde zwierzę może nimi być. Rodzice mi nie wierzą. <laughs> Może coś takiego zdarzyło się już wcześniej i pomyślałem, że będziecie wiedzieć z poważaniem. No, wielu ludzi wierzy w reinkarnację oraz to, że w momencie, kiedy się odrodzisz, możesz się odrodzić jako nie człowiek, tylko na przykład jako zwierzę, nie? Jakieś inne. No bo człowiek to też zwierzęcie, więc no. Ale że po prostu jako inne zwierzę, więc wiadomo, to jest... Będę używał naładowania, zwłaszcza że jeszcze w poprzednim odcinku zdobyłem super ulepszenie naładowania. Gdyby tylko jeszcze było więcej amunicji.
Hiss in the astral plane? That didn't go so well last time.
O! O nie, nie chciałem tego akurat użyć. Regeneracja zdrowia. O! Bo to nie jest kwestia strefy jakiejś testowej, tylko teraz to jest jakby część wzmocnienie przybliżenia przebicia. Regeneracja zdrowia po podniesienia. Nie, nie, nie. Pozyskane źródła za obrażenia. Nie. Skalowanie. Gdzie ja mam przebicie? To jest dla przebicia? Nie, dla rozbicia. Ale nie mam nigdzie. Nigdzie nie używam skalowania? Dużo lepsze. I obrażenia podczas celowania. Przebicie jest ogólnie bardzo fajne też. Sprawdźmy co jest tu. A, mam dobrze dość ulepszoną lewitację. To rozwala najlepiej. Naładowanie po prostu świetne. Shit. Uwaga. No dawaj, pozbądźmy się trochę syku.
No nic nie mogę zbytnio zrobić, tak czy tak. Możemy odsłuchać kogoś. Przypomnienie.
Reminder, the Bureau does not have windows. If you notice a window, immediately close your eyes and make your way to the nearest safe room. You are permitted to fashion a blindfold from an article of clothing. Any resulting lapse in dress code will be excused. Thank you for your attention.
W najstarszej siedzibie nie ma okien? W sumie? No tak, w sumie. A widzieliście gdzieś odwrócona piramida. Zarząd. Nie mam wybrać? To mi wygląda jak arena. A gdzie jest ten drugi? A. Jestem coraz bardziej za... O. O! No. O! O, się przestraszyłem.
Okej. Ho, ho, ho. Dobrze idę? Naokoło? Muszę teraz sprawdzać na komputerze, ile nagrywam, no bo... <laughs> O! Punkt kontrolny. A to ci ciekawe. A to ciekawe, że tak po drodze znalazłem coś takiego. Ale dobrze, powinno tych punktów kontrolnych, skoro tylko na takiej zasadzie jest zapis, znaczy... Okej. Okej, punkt kontrolny. Kolejny. O! Shit. A, okej, mam odnowione zdrowie. I co teraz do drugiego miejsca? Jesus. <laughs> Dużo roboty jest. <laughs> Okej, nie, ej, no co jest?
O, ci to szybko. Co to było? Odzyskiwanie czegoś tam amunicji podczas używania uniku. O, to jest fajne. I to mocne. Muszę się pozbywać chociażby tych naprawdę jakichś tam do dupy, bo nie mam aż tak dużo miejsca. Czemu mam multimedia? A, pewnie to co wcześniej miałem, to odnośnie braku okien, tak? No już widzę, że będzie kolejna walka. Czy ja właśnie zrzuciłem tego największego tak przypadkowo? O. Nie wiem, czy się więcej zrespi, więc fajnie było mieć kogoś do pomocy. A, już widzę. A, słyszałem dźwięk, to pewnie ten, którego kontrolowałem, zginął. Po co ja używam zwykłego pistoletu? Skoro mogę użyć naładowania, tak? Naładowania, bo już mi się zaczyna motać. Ale gra mi się nieźle. Bałem się, że gorzej mi się będzie grało. Wiem, jak to brzmi, <laughs> ale... O, kolejny punkt kontrolny, super. Nawet jeśli miałbym zginąć, czy cokolwiek tego typu, to się zrespię tutaj. Nic nie kraczę oczywiście, no ale no... Nie ufam sobie.
Mimik astralny. Jakby nie było już i tak wystarczająco za dużo, kurde. Gdzie on jest? Na samym dole jest fundament oddzielnie? Uff. Musiałem trochę zjechać na dół po to. Mimika astralnego nie sposób odróżnić od kopii astralnej, ale z uwagi na posiadane zdolności parautylitarnych jest on o wiele groźniejszy. Najbardziej wyróżniają się zdolnością, jaka u nich zaobserwowana, to lewitacja. Nie wiadomo, w jaki sposób ta astralna istota uzyskała swoje zdolności paranormalne. Powiązane obiekty mocy znajdują się obecnie pod kontrolą dyrektor Faden, co wskazuje, że nie są za to odpowiedzialne. Tym niemniej obiekty mocy są z natury związane z zarządem i płaszczyzną astralną, więc może istnieć podobna więź między obiektami i mimikami. A może zarząd jest w stanie według własnego uznania przyznać te zdolności bez konieczności przeprowadzania próby w płaszczyźnie astralnej? Dominuje jednak teoria, że dzięki długiemu przebywaniu w naszym świecie po wylewie płaszczyzny astralnej te istoty powielają jedynie zdolności syku, a nawet samego dyrektora. To by było. To jest ciekawe. I nie do... O. No nie jestem w najlepszym miejscu, żeby to zrobić. Nie wiem, czy to widzi, bo nie wiem, czy naprawdę tu jest. Widzę długopis, trzyma w dłoni. Widzę siebie, ale jednak nie. Ale wszystko jak nie tak. Nie ten kąt, nie ten ja. I wszystko zielone. Uwaga na zieleń. Wszystko robi się zielone, gdy jest blisko. Nie zbliżaj się do niego. Nie wpuszczaj go, może? I pod żadnym pozorem nie rozmawiaj z nim. Proszę, on chce przybyć, być bezpieczna, Peggy. Nie chcę, żebyś tu też tu skończyła. Nie wiem, gdzie jestem. O shit. Ktoś tu był. Okej, czas na ostateczną walkę tutaj. Okej. Panu podziękujemy.
Nie, nie, nie. Widzieliście, ile obrażeń mi zadał? I to jest normalne? Skończmy to po prostu, bo... Nie. Nie. Nie, a dobra. Super. Jeszcze większa arena do walki. Ponieważ mało było.
Entry day plus 86. There's been a change. Hercules and Mabel, I mean, hid numbers 3 and 11, attacked my staff today. 2 fatalities. 3 if you count Mabel. She was always so kind. As a result, we are abandoning the Foundation. Northmore gave the order to transfer our resources to the upper floors. Now that my control points allow us to safely come and go from the New York streets. Did I forget to include that fact in my previous logs? I've been so busy using the arrays I made. Control points being established throughout the oldest house. Excuse me if I don't sound excited, it's just... A few months ago, I would have been overjoyed to leave the Foundation. But now I realize I've grown fond of it. There's something deep in the stone here, deeper than that watching presence. Something warm. I feel it needing me. I won't go.
Były, prawda?
I refuse. Northmore won't be happy, but so be it. I'm starting to see him for what he is. An impotent storm. Father Shade in a cheap suit.
Okej, wiem jak długość filmu, ale na dzisiaj to będzie tyle. Tu jest zapis, tu jest punkt kontrolny. Na ten film niech to będzie tyle. Ja sobie zaraz spojrzę, jak idzie adekwatnie do, no wiadomo, do filmu tam, żeby sobie porównać. I tyle. Wątpię, że wyszło mi jakoś super zarąbiście, ale tak jak mówiłem wcześniej, i tak planowałem, znaczy nie planowałem, tylko raczej wyjdzie z tego, że 3 odcinki Więc no, w każdym razie dzięki za oglądanie tego odcinka. Do następnego. I tyle. Życzę miłego dnia. Sorry, bo tak się po prostu zawiesiłem. Do następnego. Życzę miłego dnia i po prostu cześć.